Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus zbliżył się do miasta i na jego widok zapłakał. Historia Jerozolimy to historia tragiczna, straszliwa wprost. Historia nieustannej wojny, nieustannego wydzierania sobie tego miasta przez kolejnych wrogów. To historia nieustannej przemocy, krzywdy, zdrady, ruinacji i mordu. I jest to paradoks, bo Jerusalem to znaczy miasto pokoju, miasto niebiańskie. Jezus patrzy na historię swojego miasta, miasta, które ukochał, i zapewne widzi nie tylko jego historię, historię ruinacji, które wydarzyły się przed nim, ale także na przyszłość, na to, co dzieje się z Jerozolimą tu i teraz, w naszych czasach. I płacze. Płacze, bo Jerozolima i Ziemia Święta nie jest przeklęta. Nie jest miejscem, w którym musi trwać wojna. To nie Bóg spuścił na to miejsce doświadczenie przelewanej krwi i to przelewanej przez tysiąclecia. To myśmy uczynili. To my sami zgodziliśmy się na to, by najświętsze miejsce na ziemi, miejsce, które niesie najwięcej nadziei, bo tam Pan zmartwychwstał, zbezcześcić krwią tych, których zabijamy. Do zobaczenia jutro.